Szczęść Boże. Przed nami niedziela Trójcy Świętej. Tajemnica Boga jednego w trzech osobach to tajemnica do kontemplowania, nie do tłumaczenia. To tajemnica, która może wzbudzać zachwyt i możemy ją medytować, a nie próbować tłumaczyć. Jak powie święty Augustyn, jeżeli o niej mówimy, o tej tajemnicy Trójcy Świętej, to nie po to, żeby coś dodać o tej tajemnicy, ale by o niej nie milczeć. Że Bóg jest jeden w trzech osobach, że Bóg nie jest samotnikiem, że Bóg jest w relacji, ucząc nas miłości. I w tym kontekście spróbujmy odczytać Ewangelię, którą dzisiaj Kościół nam daje, którą czytamy w niedzielę Trójcy Świętej. To spotkanie jest Jezusa z Nikodemem. Jezus mówi tak do Nikodema. Tak bardzo bowiem Bóg umiłował świat, że dał swojego jednorodzonego Syna, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, lecz miał życie wieczne. Bóg przecież nie posłał swego Syna na świat po to, aby go sądził, lecz aby go zbawił. Ten, kto w Niego wierzy, nie podlega sądowi. Ten jednak, kto nie wierzy, już został osądzony, ponieważ nie uwierzył w to, kim jest jednorodzony Syn Boży. Tak Bóg umiłował świat, że dał swojego Syna. Czyli zobaczcie, my, ludzie, dla których został posłany Syn, by nas zbawić, jesteśmy całym światem dla Boga. I w tym kontekście Bóg nas uczy miłości. My jesteśmy całym światem dla Boga. Dlatego dał swojego Syna, by nikt z nas nie został potępiony, ale by nas odkupić, by dać nam życie wieczne. To jest prawda, której nie da się przyjąć rozumem. Można tylko na kolanach ją medytować i wiem z doświadczenia osobistego, ale i wielu moich penitentów, prawdziwa wiara, prawdziwa relacja rozwija się tylko wtedy między mną a Jezusem, kiedy w moim sercu jest miłość, kiedy jest pragnienie, że Bóg jest dla mnie ważny. Dlatego jeżeli możemy mówić o tajemnicy Trójcy Świętej, która to tajemnica mówi nam o relacjach, a relacje mówią o tym, że one tylko wtedy występują naprawdę, kiedy jest miłość, że możemy tylko tak uczyć się bycia z Bogiem. Bo Bóg tylko z miłości do nas dał swojego Syna, by nas zbawił, a więc nie chce nas stracić. Bóg do końca walczy o każdego z nas. Walczy o to, żeby budować nie na lęku, nie na problemach typu y, ucieczka, tylko budować tę relację między nami a Bogiem tylko na miłości. I tej miłości wam wszystkim życzę, no i sobie.